Dzień dobry, z tej strony Kamil Maliszewski, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Dziś o nietypowej porze, ale mam nadzieję, że nagranie odsłuchują Państwo w dogodnym dla siebie terminie. Bardzo przepraszam za tą zmianę, ale przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do sytuacji rynkowej po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego. Jest ona dość zagadkowa dla wielu inwestorów. Zobaczyliśmy takie solidne odwrócenie w kształcie, w kształcie litery V, jeżeli popatrzymy sobie na to, co działo się podczas posiedzenia wczoraj na wykresie godzinowym euro-dolara, no to zeszliśmy do okolic jeden zero dziewięć. Natomiast im bliżej byliśmy końca konferencji prasowej, tym rynek silniej odrabiał. No i zakończyliśmy dzień no, w okolicach <clears throat> praktycznie jeden dziesięć pięćdziesiąt, teraz byliśmy nawet powyżej jeden jedenaście. I przejdźmy najpierw przez to, co zrobił Europejski Bank Centralny, a potem postaramy się uzasadnić, dlaczego znaleźliśmy się w tym miejscu, w którym się znaleźliśmy na wykresach. Jeżeli chodzi o pakiet dostarczony przez E C B, to jest on praktycznie zgodny z tym, czego oczekiwał rynek. Może program Q E okazał się mniejszy niż się spodziewano, jeżeli chodzi o jego wartość miesięczną, bo to tylko dwadzieścia miliardów, a nie trzydzieści. Lecz z drugiej strony jest on nieograniczony czasowo oraz w swojej takiej ogólnej skali, co jest dość ważną spuścizną Mario Draghiego dla Christine Lagarde, która nie będzie musiała się martwić ewentualnym przedłużaniem tego programu. No a warto zaznaczyć, że jego implementacja miała miejsce przy dość silnej opozycji, bo jak podają dzisiaj gazety, odbyło się to przy sprzeciwie krajów takich jak Niemcy, Francja, Holandia czy Estonia. Decyzja nie była jednogłośna, no ale Mario Draghi przeforsował swoje stanowisko i dostarczył taki naprawdę silny pakiet stymulacji monetarnej. Oczywiście silny na tyle, na ile on może mieć w ogóle wpływ na gospodarki w momencie, kiedy jesteśmy już na tak negatywnym terytorium, jeżeli chodzi o stopy procentowe. Stopy procentowe zostały obniżone o dziesięć punktów bazowych. Wprowadzono ten, określamy to poziomowaniem stóp dla rezerw. Trudno znaleźć polskie terminy dla tego taperingu, ale w każdym razie wydaje się, że to może być jeden z czynników, który odpowiedzialny jest za reakcję euro-dolara. Chodzi w tym wypadku o to, że do tej pory banki miały no, dość poważny problem, bo ludzie składały w nich depozyty, jeżeli chodzi o banki strefy euro. No i bank ponosił koszty, jeżeli chodzi o utrzymywanie tych depozytów później w banku centralnym, no bo stopy są ujemne. Natomiast nie mógł za bardzo obciążyć tymi kosztami swoich klientów. Teraz będzie to wyglądało trochę inaczej, no i może to zachęcać do utrzymywania większej ilości euro na takich depozytach nocnych, overnightach, i wydaje się, że to może być jeden z argumentów, dla których zobaczyliśmy takie odreagowanie na eurodolarze. Oczywiście, tak jak rozmawialiśmy wczoraj, ten rynek był mocno spozycjonowany na krótko i ja nie spodziewam się, żeby w obliczu tego, co wykonał Europejski Bank Centralny przed decyzją Fedu, żebyśmy mogli tutaj zobaczyć jakieś drastyczne przesunięcia. Może to podejście zatrzyma się na jeden dwanaście, jeżeli miałoby być kontynuowane w dotychczasowym tempie. Natomiast najpewniej ta zmienność troszeczkę wyhamuje już dziś, o ile nie zaskoczą nasze, nas jakoś drastycznie dane ze Stanów Zjednoczonych. Trochę ich mamy, bo sprzedaż detaliczna może być istotna, indeks Uniwersytetu Michigan, więc jakieś impulsy dla dolara się pojawią, ale raczej wszyscy będą czekać na przyszłotygodniowe posiedzenie Fedu. Wracając jeszcze do wczorajszej decyzji E C B, Mario Draghi dość jasno powiedział, co jest obecnie najważniejsze, że to wszystko, co zrobił bank centralny, może nie mieć za bardzo znaczenia, jeżeli rządy nie zmienią swojej polityki i nie przeprowadzą jakichś większych programów stymulacji fiskalnej. Bez tego wydaje się, że cel inflacyjny będzie niezwykle trudny do osiągnięcia. No i jak pokazały prognozy Europejskiego Banku Centralnego, no nie zakłada on, żeby ten cel inflacyjny został osiągnięty w najbliższej przyszłości, jeżeli chodzi o kolejne lata. No i to oczywiście jest jednym z argumentów świadczącym, że ta polityka bardzo jeszcze niższych stóp procentowych, wcześniej one już były bardzo niskie, i do tego Q E może z nami pozostać naprawdę na długo, no i ewentualnie doczekamy się zmian jego warunków, tak aby było bardziej dostępne, a nie wycofania się z tego programu. Jeżeli chodzi o projekcje ekonomiczne, możemy sobie zobaczyć na obrazek, na wykres z Europejskiego Banku Centralnego.
No i widzimy, jak to się zmieniło. Wrzesień to ta linia granatowa, projekcje czerwcowe na jaśniejszy niebieski. No i widać, że na dwa tysiące dwudziesty rok jesteśmy zdecydowanie niżej, jeżeli chodzi o inflację, jesteśmy też wyraźnie niżej, jeżeli chodzi o tempo wzrostu gospodarczego. Również w tym horyzoncie długim dwa tysiące dwudziestym pierwszym też jesteśmy niżej, no więc ta ścieżka inflacji się zdecydowanie obniżyła pomimo dość znaczącego pakietu stymulacyjnego. No i mamy dość jasno pokazane, na co tak naprawdę Europejski Bank Centralny zwraca uwagę i na czym się skupia po prostu na swoim mandacie, żeby doprowadzić tą inflację do celu i to doprowadzić ją tak zdecydowanie, jak to określił Mario Draghi, a nie na krótko, tak żeby tylko cel został dotknięty. Czekamy więc na to, jak w tą politykę Europejskiego Banku Centralnego zaczną wpisywać się europejskie rządy, czy ten program zostanie po prostu wsparty poprzez większe wydatki fiskalne, no bo jeżeli popatrzymy sobie na przykłady z ostatnich, z ostatnich lat, to wzrost inflacji, który zobaczyliśmy w Stanach Zjednoczonych, odbył się w sporej mierze dzięki właśnie dość znaczącemu pakietowi fiskalnemu, który miał miejsce w Stanach Zjednoczonych. Chodzi oczywiście o obniżki podatków wykonane przez Donalda Trumpa. Idąc do innych rynków, mamy bardzo dobre nastroje, jeżeli chodzi o ryzykowne aktywa. S and P pięćset dociera już praktycznie do historycznych szczytów. Sytuacja wokół napięć handlowych wydaje się poprawiać. Będziemy mieli spotkania roboczej grupy przed zaplanowanymi na początek października już bardziej decyzyjnymi spotkaniami, które będą dotyczyły wyższych rangą oficjeli, a także wszystko wygląda całkiem nieźle i może się okazać, że te kolejne tygodnie, końcówka września będzie po prostu pozytywna dla rynków akcyjnych. Także DAX wygląda dobrze, pomimo tego odwrócenia na euro-dolarze i dotarcia do jeden jedenaście nie zobaczyliśmy żadnego istotniejszego cofnięcia na DAXie. Jesteśmy niedaleko od wczorajszych maksimów i także tutaj wydaje się, że jest szansa na zaatakowanie tych niedawnych szczytów, czyli dwanaście tysięcy sześćset punktów w przypadku DAX-a. Wzrosty dotknęły także funta, natomiast nie wynikało to z jakichś szczególnych doniesień z Wielkiej Brytanii w kontekście Brexitu, po prostu jest to ruch dolarowy i no, można oczywiście też umieścić to w kontekście oczekiwań na dalsze luzowanie polityki ze strony Fedu w przyszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o ropę naftową, to widzieliśmy wczoraj spadki, potem dotarły na rynek komentarze ze strony Stevena Mnuchina, które nie były aż tak pozytywne, jeżeli chodzi o zmiany polityki wobec Iranu, więc ropa trochę odbiła. Jesteśmy w okolicach pięćdziesięciu pięciu dolarów, ale nie należy raczej oczekiwać, żeby akurat ropa stała się jakimś znaczącym beneficjentem tego, co wydarzyło się na ryzykownych aktywach i tutaj byłbym dość ostrożny. Jeżeli chodzi o złoto, które ostatnio wielu z Państwa interesuje, ono najprawdopodobniej zakotwiczy teraz w okolicach tysiąca pięciuset dolarów za uncję, czyli na dość wysokich poziomach. Natomiast biorąc pod uwagę poprawę nastrojów i to, że mamy giełdy na szczytach, raczej mała jest szansa, żeby tutaj ten ruch wzrostowy był w jakimś znaczącym tempie kontynuowany. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Jeżeli chodzi o tą sesję, powinniśmy zwrócić uwagę na dane ze Stanów Zjednoczonych o czternastej trzydzieści. Jeżeli chodzi o weekend, raczej dość spokojnie, nie czekają nas żadne istotne odczyty ani w sobotę, ani w niedzielę, więc dość spokojnie powinno to wszystko wyglądać. Dopiero większy pakiet danych zobaczymy w poniedziałek, jeżeli chodzi o gospodarkę chińską. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam na live trading Pawła Śliwy pewnie po godzinie piętnastej. Informacje znajdzie się oczywiście na mNewsie. Życzę Państwu miłego weekendu i do usłyszenia.